W tym filmie pokażę Ci, co można zrobić wtedy, kiedy model zasłania szkic. Ja nazywam się Damian Lewczuk, zajmuję się szkoleniami z zakresu obsługi oprogramowania C A D C A M i jednym z systemów C A D, których używam, jest FreeCAD, który jest w pełni darmowym systemem C A D trzy D, który może być wykorzystywany zarówno hobbystycznie, jak i komercyjnie. Można z FreeCAD korzystać w pełni legalnie przy wykonywaniu płatnych, komercyjnych projektów. I ok, przejdę teraz do lekcji, w której właśnie pokażę Ci, co można zrobić, jeżeli model przesłania szkic. Podczas tworzenia modelu trzy D często ten model tworzymy etapami. Najpierw robimy na przykład jakiś ogólny szkic, robimy wyciągnięcie tego szkicu, następnie tworzymy kolejny szkic i robimy na przykład wycięcie tego szkicu. I może pojawić się taka sytuacja, że na przykład wykonana bryła w poprzednim etapie może przesłaniać szkic, który będziemy wykonywali. I teraz dodam tutaj kolejny szkic, aby pokazać, o co chodzi. Wybieram płaszczyznę X Z i tutaj utworzę szkic prostokąta. I jak widzisz, ten szkic jest częściowo przesłonięty przez model. I w tym momencie tworzenie takiego szkicu może być utrudnione. Aby sobie ułatwić sprawę, można na początku przełączyć się na widok szkieletowy modelu. Wtedy zostają tutaj linie modelu. Lub można po prostu wyłączyć widoczność modelu. Przejdź na zakładkę Model, kliknij na bryłę i następnie kliknij klawisz spacja, aby wyłączyć widoczność tej bryły. Spacją włączamy i wyłączamy widoczność bryły i takie wyłączenie widoczności może być przydatne chociażby po to, aby dodać jakiś wymiar. OK. Teraz możemy włączyć widoczność tej bryły i tutaj w tym momencie klikam klawisz spacja i nie da się włączyć widoczności tej bryły, ponieważ cały czas aktywne jest polecenie dodawania wymiaru. Odwołam polecenie dodawania wymiaru prawym przyciskiem myszy, zaznaczam model, klikam spację i widoczność modelu jest już włączona. Widzimy model i teraz możemy kontynuować tworzenie szkicu. I ta informacja może być przydatna, jeżeli tworzysz model właśnie w kilku etapach i w którymś etapie model zacznie przesłaniać szkic. Wtedy po prostu można widoczność tego modelu wyłączyć. I na dziś dziękuję Ci za uwagę, a jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat modelowania we FreeCAD, to zachęcam Cię do udziału w moim kursie FreeCAD podstawy modelowania trzy D, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu.